Witajcie w kolejnej naprawie. Tym razem naprawiamy kartę graficzną Aorusa GTX 1080 Ti. Tak się właśnie prezentuje karta. Karta świeżo wypakowana z kartonu. I zauważyłem coś takiego. Zobaczcie, widzicie? Mamy uszkodzony troszeczkę radiator. Dodatkowo ten jeden z wentylatorów haczył tutaj właśnie o tą ramkę. Więc prawdopodobnie może przy transporcie kuriera gdzieś ktoś rzucił i niestety coś tam się uszkodziło. Jeżeli się uda naprawić tą kartę, to oczywiście spróbuję to jakoś wyprostować i zobaczyć. Karta rozkręcana? Nie, a te karty akurat nie mają chyba plomb gwarancyjnych, z tego co kojarzę, więc nawet nie wiem, czy było coś z nią robione. Ale już Wam mówię, co z tą się kartą dzieje. Karta tak naprawdę działa, ale niestety wyświetla artefakty. Zobaczcie sobie, jakie artefakty. Za chwilę zobaczycie właśnie, jakie karta wyświetla artefakty. Już tutaj nam się prawie to załadowało. No i proszę bardzo. Takie rzeczy mamy na ekranie. Jakieś trójkąty i tym podobne rzeczy. Moim zdaniem uszkodzony tutaj będzie niestety rdzeń GPU. Ewentualnie zimne luty właśnie pod rdzeniem. Uszkodzone pamięci dają troszeczkę inne artefakty, zazwyczaj jakieś kropki, paski i tym podobne, ale nie takie rzeczy. Więc tutaj po prostu zrobimy reflow tego układu. Jeżeli to przyniesie efekt, no to będzie ok, ale w przyszłości niestety będziemy musieli wymienić tutaj rdzeń. Ciekawie to wygląda, co? Tak jak Wam wspomniałem właśnie wcześniej, zrobimy sobie reflow układu PGA, czyli naszego rdzenia. Często to pomaga. Na jak długo? Nie jestem w stanie powiedzieć. Tutaj no po prostu należałoby wymienić ten rdzeń. Rdzenie do tych kart niestety są bardzo drogie. Więc ja rozkręcam kartę i idziemy później na stację PGA. Tak wygląda nasza karta w środku. Była wymieniana pasta, zobaczcie. Jest nałożona. Nie wiem, czy świeża, mam rękawiczki. Nie będę się brudził. Ogólnie wizualnie nie widać, żeby coś tam z tą kartą było wcześniej chyba robione. Jeżeli reflow nam nie pomoże, zrobiłem później reballing tego układu. Mam sito, mam kulki, więc spróbujemy to ewentualnie zrobić, ale to mówię, jeżeli reflow nam nie pomoże. Co tu trzeba dalej zrobić? Musimy wyczyścić tą pastę. O Boże, co to za pasta? Nie wiem, jakaś chyba nie najlepsza.
Najgorsze to są pasty chyba te z dodatkiem srebra. Kiedyś tam się reklamowali. Koszmar. I jakie jeszcze pasty? Pasty silikonowe. To też nie są dosyć uciążliwe pasty. To na pewno sobie zabieramy. Tak, jak robicie właśnie jakiś reballing czy coś, to zdejmujcie sobie te plastiki. One później się wtapiają. Mogą uszkodzić coś wam. Ale to tak wam mówię. Zamontujemy sobie jeszcze backplate. Backplate nam jest tutaj niepotrzebny, tylko będzie nam odprowadzał ciepło po prostu. Dzisiaj żadnych pomiarów nie będziemy robić, bo jak widzicie, karta działa. Ale jak działa, no to sami widzieliście. Dobra. Musimy sobie tutaj podważyć, bo tutaj takie są wielkie termopady, które bardzo trzymają to. O! Zobaczcie, tak to wygląda. Takie mamy termopady. To tak. To sobie odkładamy. Tu mamy naszą kartę. Karta jest tak naprawdę przygotowana do grzania, więc idziemy na naszą stację BGA. Mamy już 150 stopni, więc co? Dajemy sobie oczywiście topnik. Jeden z najlepszych topników. Cholernie drogi, ale robi robotę. Tak jak ktoś się ostatnio gdzieś tam w którymś filmie śmiał, jak mówiłem, żeby nie żałować topnika, no to teraz trzeba żałować. Nie no, oczywiście trzeba dać tyle, ile potrzeba, a naprawdę drogi ten topnik jest. Dobra, to mamy. Zakładamy teraz górę. Ok. Uruchamiamy górę. I czekamy teraz. Dobra, za chwilę powinniśmy właśnie mieć 115 stopni. Podtrzymamy tak do... Ile powiedziałem? 215 stopni powinniśmy za chwilkę mieć. Podtrzymamy go tak do 220 stopni. Więc jeszcze chwileczkę. Dobra, jest. Mamy. Teraz delikatnie możemy szturchnąć rdzeń. Tylko naprawdę trzeba robić to delikatnie.
Dobra, rdzeń delikatnie ruszony. Jeszcze chwileczkę podtrzymamy. Karta już po grzaniu i już ładnie wystygła. Jak widzicie, wyczyściłem tą kartę, nie widać żadnych śladów mojej roboty, szczególnie grzania rdzenia. Tak się to wszystko prezentuje. Co zostało mi jeszcze zrobić? Oczywiście nałożyć świeżą pastę. Termopadów na razie nie ruszam. Jeżeli karta będzie działać, to oczywiście wymienię termopady, wyczyszczę cały układ chłodzenia oraz wyprostuję ten radiator. Jeżeli nie będzie działało, no to zrobimy po prostu reballing jeszcze raz tego układu. Jeżeli to już nie pomoże, no to niestety sorki. Do wymiany rdzeń około 1500 zł. Można go zakupić sobie w Chinach jak najbardziej. Czy opłacalne? No raczej nie. Dobra, idziemy testować tą kartę. Karta, jak widzicie, już zamontowana w komputerze. Powiem od razu, naprawa udała się połowicznie. Za chwilę Wam opowiem wszystko. Zaraz zobaczycie sobie, jak tutaj to wszystko ładnie wygląda. Jak widzicie, nie mamy artefaktów. Karta przechodzi ładnie wszystkie testy. Ale jest jeden mały problem z tą kartą. Na początku nie powiedziałem Wam, nie pokazałem właśnie Wam jednej rzeczy. Zaraz to sobie zobaczycie. Karta ładnie wyświetla obraz, nie ma tutaj żadnych z nią problemów. Jak widzicie, artefakty zniknęły po reflowu. Ale dobra, włączymy to sobie. Zobaczcie jedną rzecz. Zobaczcie sobie tutaj. Widzicie? Karta pracuje PCI X16, powinna pracować, a pracuje X2. I od początku z tą kartą właśnie był taki też również problem. Działa mi tylko w jednym slocie tak naprawdę PCI i tylko X2. Więc dlatego mówię, naprawa jest połowiczna, bo tutaj no niestety problem dalej został. Tu wszystko jest w porządku, ale no karta działa tylko X2, więc no wydajność tej karty będzie ograniczona. Więc no niestety wygląda na to, że tutaj mamy jednak do wymiany rdzeń. W takim razie mamy nasze podsumowanie diagnozy tym razem. Jak widzieliście, artefakty zniknęły, to udało się zrobić, ale został jeszcze problem właśnie z działaniem tej karty. Dokładnie karta działa tylko X2, powinna działać X16, działa X2. No i tutaj mamy tak naprawdę problem jeszcze z tą kartą. Być może coś się podczas transportu uszkodziło, w co wątpię. Chłodzenie oczywiście zostawiłem. Nie wiem, co tam się działo z tą kartą.
Zadzwonię do klienta, zobaczymy, co tutaj będziemy dalej robić, czy będziemy walczyć, czy zrobimy reballing. Chcecie film z reballingu? Nie wiem, piszcie w komentarzach. Wątpię, żeby to przyniosło jakiś efekt. Już mamy efekt w postaci braku artefaktów, ale tak naprawdę musiałem zrobić reflow, żeby wyeliminować resztę tak naprawdę. No jak widzicie, faktycznie po wygrzaniu karty artefakty zniknęły. Więc tak to wygląda. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat tej karty. Subskrybujcie kanał. W linku pod filmem macie namiary do serwisu z telefonami. Jeżeli macie jakiś uszkodzony telefon, śmiało wysyłajcie, powołajcie się tylko na mnie. Zgłaszajcie. No i tyle tak naprawdę. Do kolejnego filmu. Na razie, hej.